Piłka nożna to wciąż najpopularniejszy sport. Z tą opinią ciężko się nie zgodzić, ale są dyscypliny, które tak jak w Ostródzie z dnia na dzień zyskują coraz większe grono sympatyków. Do takich z pewnością należą sztuki walki. W mieście ponad pół tysiąca osób trenuje taekwondo, karate, judo czy MMA. 15 września w amfiteatrze odbył się pierwszy festiwal sztuk walki i kultury japońskiej. Impreza przyciągnęła tłumy widzów.
Ten festiwal też był zrobiony z myślą o tym, żeby pokazać szerszej publiczności, osobom tak naprawdę czym są sztuki walki. Wiele osób widzi kimono, karategę powiedzmy, ja myślę, że to jest kimono, kimono jest zupełnie coś innego. Przychodzi, patrzy, mówi, dla kogoś laika jest karate, to jest karate. Ktoś wychodzi na biało, to dla jednego jest karate, dla drugiego jest taekwondo, dla trzeciego jest aikido, powiedzmy, prawda? I chodzi o to, żeby po prostu te dyscypliny wyłączyć, żeby każdy mógł zobaczyć tę charakterystykę każdej sztuki walki. A przy okazji no, chcielibyśmy dotrzeć do szerszej publiczności tutaj w mieście, bo naprawdę warto zapisywać dzieciaki do klubów sztuk walk. Mamy nadzieję, że dzięki temu jakieś większe dotacje będą na sztuki walki, bo chcielibyśmy tym dzieciakom przekazać fajną wiedzę, fajny sposób na życie.
Na scenie Ostródzkiego Amfiteatru zaprezentowały się kluby z Olsztyna, a przede wszystkim z Ostródy. Publiczność mogła zobaczyć, na czym polega aikido, kendo, karate czy taekwondo. Klub Gladius Ostróda realizuje program sportowo-edukacyjny skierowany do przedszkolaków.
Gladius to w tej chwili ponad 60 zawodników trenujących w poszczególnych grupach wiekowych. Zajęcia w najmłodszej grupie prowadzimy według programu Gladius Kids, jest to nasz autorski program. I te zajęcia to przede wszystkim gry i zabawy ogólnorozwojowe, rozwijające podstawowe cechy motoryczne dziecka, w które tak naprawdę wplatamy tylko elementy związane ze sztukami walki.
Największe brawa za pokaz otrzymał Ostródzki Klub Karate, w którym obecnie trenuje ponad 200 zawodników. Od kilku lat w mieście można trenować również aikido.
Głównym zadaniem aikido jest wykorzystanie siły przeciwnika, tak? Czyli tak naprawdę dużo ludzi nazywa aikido sztuką walki bez walki, tak? Czyli my nie zadajemy ciosów, tylko staramy się wykorzystać siłę przeciwnika, czyli jak ktoś nas atakuje, my staramy się jego atak, jego siłę odeprzeć.
Podczas festiwalu można było poznać kulturę Japonii. Na scenie publiczność podziwiała tradycyjny taniec z kraju kwitnącej wiśni, a także nauczyła się zakładać kimono. Dla najmłodszych organizatorzy przygotowali niespodziankę. Tego dnia każdy mógł poznać Chucka Norrisa i zrobić sobie z nim pamiątkowe zdjęcie. Już wkrótce na antenie telewizji Mazury wyemitowany zostanie program poświęcony ostródzkim sztukom walki.